Tam. To jest trzeci odcinek z gry Call of Duty Black Ops dwa na multiplayerze. Ja sobie wybrałem grę, wybrałem sobie Party Games i pomyślałem nad One in the Chamber. Więc zagrajmy, jeśli kogoś znajdziemy. Jest paru zawodników. No niech im będzie mapa Express. Okej. No mój level przy ich levelach jest cienki. No jeszcze jeden z moim jest. Dzięki Bogu. No. Znajdziemy sobie resztę graczy i zaczynamy. Jeśli wiecie, to właśnie, właśnie dzisiaj trwa darmowy weekend w grze Call of Duty Black Ops dwa na Steam. <clears throat> Czyli każdy może pobrać sobie tą grę za darmo i grać przez weekend w multiplayer. <clears throat> Okej, z kim się zmierzymy? Tomran dziewięć dziewięć, Bobby Bo, Bobo Bobby, to nie Lunio, czyli ja, Jesse, Josie i reszta. <clears throat> Dobrze, zaczynamy grę. Express, mapka się wczyta ładnie. No.
One in the chamber.
Okej. Damy czadu. Damy chambera.
Time to earn your worth.
No. Biegnij. Mój trzeci mecz. Naprawdę trzeci. O, był, był, był. Był gość. No i wiedziałem koło las, ale... Pociąg. Okej, pociąg. Jest! <coughs> What is this? I co ja mam teraz zrobić? Nie wiem, nie wiem!
Uciec! A! Okej, czyli to jest taka broń jednostrzałowa, misja jednostrzałowa. Mamy przeżyć i uciec! No, jeszcze najlepiej kogoś zabić. Nie znam się, ale nie wiem, jak wyciągnąć nóż. Nie wiem, nie znam się tutaj za bardzo. O nie! O, ładna pani. Ściga mnie ten gość. Przemiły gość, który zmarnował swój strzał. No i co? Tyle? Nie wiem. Mamy jakiś survival bonus, ale co mamy uczynić? Jak można mieć siedem killsów? Dobra, dam się mu zabić? Dałem się. Wiem. Dzięki, Bolek, ale... Jeszcze jedna ładna pani. Też w niego strzeliłem!
Last life.
No. O, jeszcze jedna ładna pani. Fajna grafika, ale... Idioto! Kurde, zmarnowałem swój jedyny nabój. <laughs> No, tak, nie będę grał w to już. No dobra. Zgaduję, że w komentarzach napiszecie: naucz się grać, ty gimbusie.
<laughs> Dobra. Normalny deathmatch albo free for all. Wszyscy na wszystkich. Spróbujmy. Co? Tak szybko wczytało się. Okej. Kamera działa? Działa kamera. <laughs> Okej. Trzeba czasami sprawdzić, bo po prostu potrafi się wyłączyć i jest lipa. O. Wybiorę sobie, wybiorę sobie. O, to
Free for all. Good news.
ciężka broń.
The jet cleared.
To się nazywa Heavy Metal, motherfucker.
It's go time.
I see you, asshole. Tak, tak, trochę znam angielski i wiem, co to znaczy. He? Gimbusy też znają, no. Ej, no. Po coś tak szybko uciekł? Zastrzeliłbym cię ładnie. Tak to sam zginę. Granat! No. Gdzieżem polas? Gdzieżem polas? Ta broń jest beznadziejna. Zmieniam. Dobra. Próbujmy klasę numer jeden. No przecież ja się respawnowałem.
Hostile U A V above.
Aż ty, angry, angry, ja angry jestem zły, wściekły. <laughs> Come back, come back. <laughs> A Jezu. Yy, łódź podwodna? Powiedzmy, że tak. Tak albo nie tak, nieważne. Yy, wyleźmy se. Se wyleźliśmy. I se teraz zginiemy, co? Granat, granat. <laughs> No i widzicie. Dzięki. Dzięki jestem. Nieważne, gramy dla zabawy, bo to lubimy robić. Free for, free for all nie jest dla mnie.
Hostile orbital V SAT online.
Za dużo tu się dzieje, jak dla początkującego gracza.
Be advised, hostile E M P systems online.
Slender mnie napadł. O. Dlaczego? Uciekam. Slender mnie goni.
Ej no, czemu ja ich tak teraz przyjemnie zabijam? Slender? Ty mi pomagasz? Schować się tu bym chciał. Ja nie umiem. A, aha. Gościu tam ty. Rzucił się granata dymnego, jeszcze go zabiłem. I przetrwałem. Jeb granata, jeb! Bam, bam. Bam. Zabójstwo w powietrzu. Okej. Ej, nie mogłem przestrzelić arbuza. Dziadostwo. Słychać strzały. Na pewno dobijają. O, jaki lag. Nie. Kilka. Tak łatwo? U mnie to wyglądało trochę inaczej.
Be advised, hostile U A V incoming.
Co ci powiem, co wam powiem? Cienko, cienko, prze, przecienko, najcieniej. Bardzo źle. Co? To jest tak zwany... Totalna załamka? <laughs> A walić to, jebiesz shotguna. Zajebieć. Chyba że ty mi. Wow, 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 wow.
Lipno. Lipa, lipa, lipa. No! Come back, asshole. No, no i tak powiedzieć tak. Nie! No. Dwa strzały i nie umarł. Nie kłóćmy się, dobra.
Be advised, hostile U A V incoming.
Mam sześć zabójstw, najlepszy ma dwadzieścia dziewięć. Pewnie już trzydzieści. Nie, dalej dwadzieścia dziewięć. Ciemności, dobra. Poszedł granat. No, dziękuję. To był trzeci, trzeci, tak, trzeci ten dłuższy odcinek. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Cześć. No i lajkujcie. Tak się nie podobało, to też lajkujcie. Cześć.